Co jest grane? Nie wierzę! Nie wierzę w chłopa! Hej, cześć, siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno mnie nie było, kto się stęsknił, kto się stęsknił, niech zostawi łapkę w górę. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do was z kolejnym challenge'em, challenge'em, glitchem, trollem, nie wiem jak to nazwać w zasadzie. Słuchajcie, pewien widz na TikToku, tak, na TikToku, oznaczył mnie pod pewnym małym, krótkim filmikiem z pomysłem na odcinek i postanowiłem go wykorzystać. Mordko, ty wiesz, że mówię o tobie, także cię serdecznie pozdrawiam. Oczywiście wpadajcie też na mojego TikToka, macie go w opisie, tak, tak, zapraszam, zapraszam. No, no i co, no nie będę zwlekał, tak? Będzie grubo, będzie akcja, będą dymy, a co? Także łapeczka, subskrypcja z dzwonkiem, bo takich filmów jest tu już dużo, a będzie jeszcze więcej. No, lecimy po te dwadzieścia pięć kurde. Chodzi o to, że patrzcie, normalnie jak chcesz se kucnąć, to ja już nie mogę kucać. Słyszysz? Ja kontrol klikam. No nie działa, no nie kucniesz, no nie kucniesz. Jak wejdziesz głębiej, to zaczynasz pływać, nie? No i też nie kucniesz, także ogólnie cały czas ci widać. Maksymalnie możesz się tak schować, no to trochę słabo, nie? Ale przy wykorzystaniu skuterka, zobacz, no normalnie jesteś unbelievable. Znaczy, unbelievable to jest niewiarygodny. Na tym będzie polegał ten troll. Oczywiście wy zobaczycie jakieś cztery pięć minut materiału, ja będę to nagrywał za jakieś dwie godziny, bo widzicie, tu się nic nie dzieje i pewnie przez większość odcinka nic się nie będzie działo, dopóki jakiś cymbał nie przyjdzie podnieść tych y, czegoś tam. I wtedy ja wyskakuję, walę mu pompę na łeb, a on mówi, co? Co się stało, Maciuś? I ja mówię wtedy, aha, byczku, nie spodziewałeś się mnie tak. <laughs> Dobra, ja idę się chować dalej. No zobaczę ja za chwilę.
Two hours later.
Ej, idzie gościu, patrzcie, idzie gościu. No idzie w moją stronę nawet. No w końcu ktoś idzie w moją stronę, jak myślicie, zauważy mnie? Aaaa! <laughs> No nie! Ten gość był spocony, tak? Umówmy się, to była jego wina, nie moja. Ja mam tutaj już y, widzę apteczkę. Apteczka to już jest dobra przynęta, tak mi się wydaje, zwłaszcza dla takiego bambiczka. Myślisz, o, apteczka, o, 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 ale smakołyki. Dobra, myślę, że tak mo- zapomniałem o apteczce. No debil, no debil! No dobra, tu jestem trochę w cieniu, tak jakby, wiecie, idzie gościu. Widzi mnie, nie? Coś się tak dziwnie czai. <laughs> Co on robi? Co on robi? On mnie widzi, on mnie widzi na sto procent. <laughs> Ale jaja, on się skrada, bo mnie widzi. Ja odwalam kaszanę. <laughs> No nie wierzę w gościa, co on robił. Ja nie wiem, jak ktoś chce zobaczyć na powtórce z jego perspektywy, jak to wygląda. Dobra, jesteśmy na powtórce wariaty i zobaczymy to z jego perspektywy. To jest ten ziomek. Widzimy to teraz tego, tak jak... A, widzicie.
Muszę bardziej tak, tak średnio to widać. Widzicie? Tak średnio to widać. Muszę stawiać jakiś przedmiot yy, troszkę bardziej odsunięty od siebie i powinno być git. Bo jak dla mnie to kurde... No nic, idziemy próbować dalej.
A few moments later.
Oni patrzą na potkę i jak się skupiają na potce, to nie rozglądają się po bokach. A ja tak to, jak patrzyli na potkę, to przy okazji widzieli też mnie, bo ja byłem bardzo blisko, nie? A przecież stąd jestem w stanie ich nadal zabić. Także mam nadzieję, że po tej analizie szybkiej wywnioskowaliśmy dobre wnioski <laughs> i teraz się to uda. Dobra, gościu jakiś, przyjdź po tą potkę, kurde, bo ja tu nie mam czasu. No, znaczy, co? Nie chcę czytać, co? No tego się nie spodziewałem totalnie, chłopie, plecy ładuje, ty chamie najgorszy, ty co, prostaku, nawet cię nie było słychać, tak jesteś, tak, tak, byś się tylko kampił, nie, jeszcze pod wodą byś się... <laughs> No nie, no nie, no co za cham! Oczywiście ja to nie, ja to nie kampię, tak, ja tutaj nagrywam odcinek. <laughs> Ale jaja. Trzeba tu postawić to. Dla zmyłki postawimy tam karton, że niby ja tam siedzę. Chłop będzie w szoku, ale ja mam dwieście I Q jednak, ja jestem po prostu niesamowity. Idziemy tylko z tego P M a na taki dystans, to ja go w życiu nie zabiję. No ale dobra. I jedziemy z naszym skuterem. Pa, no przecież to wygląda jak jakiś tani żart, jak jakiś najtańszy troll. No kurde, na bank tam jakiś debil siedzi, tak byś sobie pomyślał, nie? Ja bym sobie tak pomyślał. I strzelasz do tego kartonu, a tam nikogo nie ma i mówisz, ja cię kręcę, nie? A tu chłop siedzi na skuterze pod wodą. Nie wierzę w życie! Nie wierzę w życie! No kurde, akurat się chciałem przestawić i był tu typ. Ta gra mnie nie lubi, no. Zabij go, dobrze, Kapi, dobrze, ale jaka to było... <laughs> Jaki to jest unlucky, no akurat się chciałem przestawić, tylko troszkę przesunąć, no i akurat... Aaaa. Dobra, słuchajcie, tu dajemy potę. Taką. Tu dajemy taką. Chłop w szoku mówi, Boże, potki za darmo, no rozdają potki za darmo, jak ja to chcę. Dobra, powiedzmy, przecież wcale mnie nie widać, byczku. Wcale, a wcale. No, teraz to już w ogóle. Koks! Dlaczego ja nagrywam takie chore odcinki? Top dwadzieścia pięć. A wy przy okazji, widzowie, przy okazji możecie napisać w komentarzu jakiś zwariowany pomysł, najgłupszy, najgłupszy, na przykład wiecie, siedzicie sobie w wannie i wpadliście, Jezu, ciekawe co by było, gdyby w Fortnite zrobiłbym to i to, ale w sumie to mi się nie chce. To napisz to, chłopie, ja to zrobię, bo widzisz, ja mam takie porąbane te odcinki, że ja zrobię wszystko, tylko napisz, co mam zrobić.
<laughs> Także wiesz, sekcja komentarzy jest dla was, jak to się mówi. Bambiczek sobie przybiegnie pozbierać poteczki, on sobie, o poteczka, mm, ale pyszna, o druga duża, mm, ale sobie wypije. I wiecie, on zacznie pić, a ja wtedy hops! Wow, na łeb go walę, tak o normalnie, on mówi, co jest grane, nie? Zaczyna mi tańczyć, ja mu tańczę breakdance'a, mówię mu, sorry byczku, tak jest życie, mówię pozdrów widzów, on pozdrawia i wtedy lecimy dalej, nie? Tak by mogło być. Ale pewnie skończy się jak zawsze. Co jest grane? Nie wierzę! Nie wierzę w chłopa! <laughs> Co się wydarzyło właśnie tutaj? Chłop mi zaparkował łódką na głowie, ty. No chłop mi zaparkował łódką na głowie. Czaisz bazę? <laughs> No nie, no nie. No dobra, byczku. To co? Rakietnica. Ej, ja bym to zaliczył. Zaliczasz to? Powiedz, że to zaliczasz, wariacie, no proszę, powiedz, że to zaliczasz. Chłop mi zaparkował na głowie, ja mówię, on jest, bo on wyskoczył z tej łódki i był w wodzie, ja mówię, no zobaczy mnie, więc zacząłem szybko wyskakiwać. On w ogóle nie wiedział. On nie wiedział, ty patrz. No szok, niedowierzanie, nie mam pytań. Ale dymy. Top jedenaście, no chłopie, no. <laughs> Ale akcja, ale akcja, kurde, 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 kurde. Jestem takim krokodylem teraz, pa. Wychylam łeb. Obczajam. Patrzę, co się dzieje. Jakaś ofiara? Nie ma. Idzie, patrz, ofiara się zbliża, normalnie. Chowam się pod wodę. Rzut jeszcze obok, no patrz, no przecież to jest najlepsza przynęta na świecie. No jak on będzie otwierał ten rzucik, to ja wychylam, hop! Walę mu rakietę na łeb, z pompy dolatuję na intisy, kręcę, jestem w niebie, Skybase'a nagrywam, jeszcze potem piję potę do... Oj, chłopie. Idzie chłop, patrz, idzie chłop. Jakbym umiał tak szybko to zrobić, to bym piknął, strzelił go i się szybko schował, ale wiecie, to nie wyjdzie, to nie wyjdzie. Idzie, idzie, idzie. Idzie, idzie, on tu będzie szedł w moją stronę na sto procent. On idzie po zrzut. Niech on mnie nie zauważy, błagam. Błagam, weźmie moją potę. Błagam, byczku, nie zauważ mnie, proszę. Proszę cię, losie. Pa, nie weźmie mojej poty, patrz go. Pa, jak się czai. Albo mnie widział. Nie, on mnie nie widział, nie ma szans. Nie ma szans, on gra jak bambiczek, tak mi się wydaje. O! No patrz, no stoi se koło mnie, no. Mam dziwne wrażenie, że on o mnie wie. Nie wiem, jak uważasz ty, byczku. Ja mam wrażenie, że on o mnie wie. Zaraz wychyli, patrz. Już se daszek edytuję teraz, patrz. Tylko trochę mu schodzi, widzę. Coś, coś ma kłopoty z tym daszkiem.
<laughs> Ale akcja, ty! Może poszedł A F K. Może na dwójeczkę szybko skoczył, jak myślicie? Chłop się zestresował, bo top dziesięć już pewnie pierwszy raz w życiu jego. Idzie drugi, pa! Ja cię kręcę, idzie drugi. Fajnie by było, jakby się jeszcze... No i teraz mam przypał, bo tak, tego piknę, to tamten zobaczy, tego piknę, to ten zobaczy. Zaraz będę... Czemu się tu budujesz, chamie? No patrz gnoja walonego, ty, cebulaka. Zobacz, co se wymyślił, ty. Zobacz, chciał być lepszy, ty, patrz. Zostaw mnie, mamejo! Ja nie mam czasu, ja się muszę napić. <laughs> Tam druga poteczka moja leży przecież. Ja ci teraz pokażę moje nineties, to się gościu tutaj... Odechce ci się grać z takim gościem jak ja. No co? Dostał trzydzieści trzy A P, chłop ma i będzie tu fikał do mnie, co on se myśli. Ajajaj karamba! Ajajaj karamba, mamacita, seniorita, no nic, top pięć, nie było źle. No i co? No i, no i co? No nie, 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 nie było czegoś takiego jeszcze na YouTubie i co? Zaskoczyłem cię, nie? Zaskoczyłem cię, ja wiem, dlatego zostaw tą łapkę w górę, zostaw suba z dzwonem, co się będzie, Zbyszku, lecimy po te dwadzieścia pięć koła. Także mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. Nie zapomnijcie o tej łapce, no. No nie zapomnij, no. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Take it slow.